Za nami Mikołajki na sportowo z Fundacją Niesobski Basket Academy.
Tak jest.
Z czego jesteście najbardziej zadowoleni?
Najbardziej jesteśmy zadowoleni z tego, że dzieci się rozwijają. Odzwierciedleniem tego są wyniki sportowe przede wszystkim. Dzieci są zintegrowane, dzieci cieszą się tym, co robią, mają swoją pasję.
Był to dobry rok, dobry sezon był.
Myślę, że ten rok był bardzo udany. Wszyscy zrobili gigantyczny postęp i dawali z siebie wszystko na treningach. Uważam, że w przyszłości możemy wiele osiągnąć i powalczyć o wysokie cele.
Najbardziej zapamiętamy chyba Mistrzostwa Polski, półfinały.
Nasza drużyna cały czas się rozwija i mam nadzieję, że następny rok będzie jeszcze lepszy.
Włożyliśmy dużo pracy na treningach, 120%, żeby na meczu było 100%. Zawsze trener nam to powtarzał.
My kochamy ten sport dlatego, bo są mili trenerzy.
Dużo jest treningów, lubimy nas uczą.
i dużo
Dzięki nim jeździmy na turnieje i bardzo dużo się uczymy.
Myślę, że w następnym roku będziemy chcieli dostać się do Mistrzostw Polski.
A przepis na sukces jest prosty.
Determinacja, fajnych trenerów trzeba mieć koło siebie i trzeba chcieć.
Na pewno dalej będę tutaj ćwiczył i myślę, że będę coraz lepszy.
W nowym roku będzie jeszcze więcej treningów, będą bardziej intensywne i myślę, że będą bardzo fajne jak w tym.
A zawodnicy Fundacji Niesobski Basket Academy bez dwóch zdań są zdeterminowani i pracowici. Na co dzień wspierają ich trenerzy, ale także ich rodzice.
No, takie spotkanie przede wszystkim łączy też i nas jako rodziców, taką jedną spójną rodzinę o wartościach właśnie, które przedstawiają NBA.
Bardzo jestem dumny z syna, a NBA dlatego, że nie liczy się tylko i wyłącznie koszykówka, tylko też wszystko dookoła.
Integracja dzieci i rodziców nie byłaby możliwa, gdyby nie wsparcie sponsorów oraz partnerów. Jednym z nich jest Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego.